Na zaproszenie posła na Sejm R P Piotra Uruskiego w Zagórzu gościł sekretarz stanu w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi Janusz Kowalski. Główny temat spotkania to sprawy energetyczne i odnawialne źródła energii.
Wraz z mieszkańcami i burmistrzem miasta Zagórza Ernestem Nowakiem rozmawialiśmy o bardzo ważnych kwestiach związanych z sprawami energetycznymi. W chwili obecnej kryzys wywołany poprzez Rosję, która napadła na Ukrainę i szantażuje dzisiaj całą Europę w sposób niezwykle brutalny, jak chodzi o sprawy związane właśnie z energią, energetyką, wywołuje bardzo dużą dyskusję, w którą stronę powinniśmy iść, jakie zasoby powinniśmy wykorzystywać. I taką dyskusję dzisiaj podjęliśmy razem z rolnikami, samorządowcami, osobami, które przyszły na spotkanie dość licznie i zadały bardzo dobre, konkretne pytania dotyczące na przykład e, możliwości e, tworzenia, e, pozyskiwania zrębki, która jest stosowana na przykład w zakładzie, w przedsiębiorstwie komunalnym w Krośnie i ogrzewa w dziewięćdziesięciu procentach mieszkania, domostwa mieszkańców Krosna. Więc jest to bardzo ważny jakby czynnik i niezwykle ważne spotkanie dla przyszłości tutaj naszej podkarpackiej energetyki, bo ta energetyka, o której właśnie mówił minister Janusz Kowalski, to, ta możliwość pozyskiwania właśnie biomasy do wsadów, do kotłów, do pieców jest możliwa właśnie poprzez polskiego rolnika, poprzez wieś, poprzez to, aby uzyskać tutaj surowiec niezbędny do tego, że, żeby właśnie można było rozwijać to źródło energii, które będzie dywersyfikowało, które będzie alternatywne też dla tych źródeł energii, które mają, a więc zwiększy nasze bezpieczeństwo energetyczne.
Panie ministrze, od lat słyszymy i to, co padło na spotkaniu, żeby fotowoltaikę instalować, żeby farmy wiatrowe powstawały. Pan jest zupełnie jakby odwrotnie nastawiony. Nie ma tutaj u nas jednej linii, jeżeli chodzi o O Z E. Czy tak?
Czy brakuje w, w Polsce takiej długoterminowej strategii rozwoju O Z E, rozwoju odnawialnych źródeł energii, szczególnie jak najbardziej stabilnej. Pan wójt może potwierdzić, że jeżeli chodzi o zrębkę drzewną, jest to najbardziej stabilne źródło O Z E, pro-, pozwalające produkować de facto prawie przez dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu sześciu procent dni w roku ciepło dla mieszkańców gminy wiejskiej. Warto takie projekty wspierać, ponieważ one mogą zapewnić tanią energię i tanie ciepło mieszkańcom gminy i dlatego dzisiaj przygotowujemy nowe instrumenty wsparcia, między innymi dla samorządów, które mogą i powinny po zmianach ustawy o O Z E, które jako pełnomocnik rządu do spraw transformacji energetycznej obszarów wiejskich przygotowuje, w zakresie spółdzielni energetycznych. W mojej ocenie właśnie samorządy, takie jak gmina Baligród, mogłyby być członkami spółdzielni energetycznej razem z rolnikami, razem z mieszkańcami i w ramach spółdzielni energetycznej dostarczać jak najtaniej produkowane na terenie gminy, na obszarach wiejskich ciepło lub też być może energię elektryczną.
Spotkanie z Januszem Kowalskim, Piotrem Uruskim i Ernestem Nowakiem było doskonałą okazją do debaty na temat problemów rolników z naszego regionu, zarówno formalnych, jak i tych wynikających z liczebności dzikiej zwierzyny w naszym regionie.
My jako hodowcy owiec i bydła mięsnego mamy ogromne problemy z populacją wilka na naszym terenie, z populacją żubra, który nam wchodzi na nasze łąki, wyjada nam trawy, za, za które nie dostajemy odszkodowania, roznosi też choroby, a leki są bardzo drogie, nie, nie, nie jesteś, nikt nam tego nie, nie finansuje też. Niektórych hodowców nie stać na, na odrobaczanie własnych zwierząt. Natomiast wilk no, bardzo zagraża nie tylko naszym zwierzętom, ale i psom, które są porywane z naszych podwór, z, z naszych podwórzy i są zjadane przez wilki. Sam miałem przykład tego w moim gospodarstwie w tamtym roku. Zostały zjedzone dwa owczarki podhalańskie, zostały z nich tylko kręgosłupy, za które nawet nie dostałem odszkodowania, bo nie byli z hodowli zarodowej. A kupienie szczeniaka i wyhodowanie i karmienie tych psów, no to też bardzo obciąża nas jako hodowców zwierząt.
Jesteśmy już emerytowanymi rolnikami wraz z żoną, która przekazała ósmego marca dwa tysiące drugiego roku gospodarstwo rolne o powierzchni około dziesięciu hektarów synowi Adrianowi Ostrowskiemu dziewiętnaście lat. No i w doradztwie rolnym w Sanoku mu stwierdzili, że dlaczego się nie stara syn na modernizację gospodarstw rolnych, które myśmy prowadzili jako mleczne. Mieliśmy stado mleczne, oddawaliśmy do mlekowite mleko. Syn powiedział, że on przejmie, ale jeśli nie będzie krów mlecznych, tylko inna produkcja. Czyli chce przejść na zbożówkę tak zwaną, czyli soja, kukurydza, pszenica lub inne jeszcze. I złożyliśmy wniosek w Agencji Rynku Rolnego, Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. I od razu syn dostał w pierwszej kolejności, dlaczego, że musi zrobić prawo jazdy, bo chce zakupić przyczepę rolną do wożenia zboża. Ja odpowiadałem, że syn W tej chwili nie może zrobić prawo jazdy, jest studentem drugiego roku ekonomii, on się uczy, ma też ciężki kierunek. Natomiast chcemy my mu dopomóc, ażeby to gospodarstwo, jak przejmuje, żeby było uprawiane. Nie chcemy go sprzedawać, żeby zniweczyć gospodarstwo rolne, tylko żeby gospodarstwo rolne istniało. No a pani z Agencji Restrukturyzacji mówi, że syn musi zrobić prawo jazdy, wtedy dopiero będzie mógł dostąpić modernizacji gospodarstwa na zakup tej przyczepy. No ja się zwróciłem do ministra z pismem już, czekam teraz na odpowiedź. Mówię, bo w tym paragrafie drugim nic nie jest napisane, tylko on ma prowadzić gospodarstwo rolne sam i na własny rozrachunek. A czy syn se nie może za-, na-, zatrudnić traktorzysty? Po drugie, uprawnienia na, na ciągniki, na wszystko mam ja. Więc mogę mu to zboże do skupu czy gdzieś, czy do odbiorcy jakiegoś dostarczyć. Mówię, a nie, że on zmuszany jest teraz. Miałem też pisać do Rzecznika Praw Obywatelskich, jakie to jest zmuszane przez instytucje państwowe, ażeby syn robił prawo jazdy, uprawnienia. Kiedy on jest młody, on się rozwija, a wiadomo, że my rodzice, przekazując mu, pomagamy mu i będziemy mu wpajali to, jak o tą ziemię dbać, a nie żeby ziemi się pozbyć.